Koni czystej krwi arabskiej. Bomba poszła w górę. I też przypominam, że nagrody dodatkowe dla hodowców i właścicieli koni hodowli krajowej funduje Polski Klub Wyścigów Konnych. Mamy już wszystkich uczestników w startboxie, a więc w każdej chwili rozpoczniemy gonitwę numer cztery dzisiejszego dnia wyścigowego. I teraz konie już ruszyły, ale dosyć słaby start w wykonaniu Dioriski. Ona została w maszynie startowej, natomiast bardzo dobrze wystartowała już na początku klacz Shada Al Khalediah z numerem czwartym, ale nie pozostaje jej dłużny Karam Muscat na razie na pozycji numer dwa, dogania tam z numer, na pozycji numer trzy Folk M J, ale wciąż bez, bez żadnego problemu prowadzi Shada Al Khalediah z numerem czwartym. Bardzo dobry start tej klaczy, ale wciąż po wewnętrznej stara się tam atakować Karam Muscat. Na trzecim miejscu Folk M J, na czwartym miejscu dogania tam teraz Logman Muscat, jest też tam po zewnętrznej Echeverria, na szóstym miejscu Hamal, a zamyka całą stawkę Dioriska. Dioriska, która została w maszynie startowej, teraz musi nadrabiać ten dystans. Wciąż na prowadzeniu nie zmienia się Shada Al Khalediah, na drugim miejscu wciąż Karam Muscat. Te dwa konie zdecydowanie przed resztą stawki, natomiast wciąż kilka długości dalej na trzecim miejscu Logman Muscat, a na czwartym miejscu Echeverria. W takich dwóch duetach teraz prowadzą te cztery konie, chociaż teraz dobry atak już na prowadzeniu po wewnętrznej Karama Muscata, jest tam też wciąż Shada Al Khalediah. Bardzo, bardzo pasjonujący jest ten pojedynek już na łuku i powoli będą wbiegać w, na ostatnią prostą. Teraz uczestnicy tej czwartej gonitwy. Prowadzi niezmiennie wciąż Karam Muscat. Na drugim miejscu jest Shada Al Khalediah, ale też jest tam Logman Muscat. To między, najprawdopodobniej między tymi trzema końmi teraz będzie rozwiązywał się ten wyścig. Wciąż prowadzi po wewnętrznej Logman Muscat. Jest tam też Karam Muscat, zostaje z tyłu Shada Al Khalediah, a więc Logman Muscat albo Karam Muscat już powoli, powoli zbliżają się do celownika te dwa konie. Prowadzi teraz Karam Muscat, on mocno, mocno teraz biegnie do celownika, zostaje z tyłu Logman Muscat, Karam Muscat z numerem drugim, wciąż Karam Muscat na prowadzeniu, Logman Muscat na miejscu numer drugim, Karam Muscat, Karam Muscat coraz bliżej celownika, Karam Muscat wygrywa tę gonitwę na drugim miejscu, Logman Muscat na trzecim, Shada Al Khalediah. Tak wygląda prowadząca trójka tej gonitwy, a więc z numerem drugim Karam Muscat zwycięzcą tej gonitwy numer cztery, ale oczywiście proszę, proszę jeszcze poczekać na oficjalne wyniki.